Bank B N P Paribas podjął decyzję, aby taki konkurs związany z pracami licencjackimi i magisterskimi związanymi z sektorem rolno-spożywczym bardzo mocno promować. Dla nas jako banku B N P Paribas bardzo ważne jest bycie blisko sektora rolno-spożywczego, a przez promowanie takich prac realizujemy ten cel. Postanowiliśmy ogłosić konkurs, który jest dedykowany dla szkół wyższych, uczelni, niezależnie od profilu, zarówno uczelnie, które się zajmują tematyką rolniczą, jak i inną dodatkową. Dedykowane jest to dla prac licencjackich i magisterskich, zarówno takich, które się bronią w danym roku lub rok, rok do tyłu. Co ciekawe, widzimy bardzo duże za, zainteresowanie tym konkursem. Pierwsza edycja to około trzydziestu prac, w tym roku to już ponad pięćdziesiąt. Co ciekawe, zaczynają również schodzić prace w języku angielskim. Co ważne, też pojawiają się prace doktorskie w tym zakresie, a to już jest naprawdę wysoka liga. Jeśli chodzi o tematykę, ona jest bardzo różnorodna. Dedykowana jest oczywiście takim kwestiom, które są związane z właśnie zrównoważonym rolnictwem, ekologią, dbaniem o środowisko, wszelkimi innowacjami. I patrząc też na to, jaka ta tematyka wchodzi, ona jest bardzo, bardzo różnorodna. Nie skupia się na żadnym z tych, z tych aspektów, ich nie jest ich najwięcej, tych prac w takim w takim przedziale, a, a ta różnorodność jest z każdym rokiem coraz, coraz ciekawsza. W tym roku na przykład praca, która wygrała konkurs, była powiązana z, hydro, z hydroponiczną uprawą roślin, czyli zupełnie coś nowego. Oczywiście to pierwszy kroczek do tego, żeby o takich tematykach rozmawiać pewnie w całości, w kontekście całości rolnictwa. W tej chwili głównie to dotyczy kwestii ogrodniczej, to takiej ogrodniczej przydomowej. Natomiast z doświadczenia też wiem, że część owoców, owoców miękkich na taką produkcję się również nastawia. Ideą konkursu przede wszystkim jest to, aby próbować promować te prace magisterskie i licencjackie, które dotyczą sektora rolno-spożywczego, bo zarówno mówimy tutaj o rolnictwie, jak i przetwórstwie. Chcielibyśmy, aby te prace, które z reguły są pracami naukowymi, oczywiście w zależności od poziomu, czy praca licencjacka, czy magisterska, to ten poziom jest, mogą, może być różny. Natomiast one wielokrotnie dotyczą naprawdę bardzo ciekawych kwestii, takich innowacyjnych. Chcielibyśmy bardzo mocno promować te, takie rozwiązania i, e, ich twórców, ponieważ niestety czasami taka fajna, bardzo ciekawa, interesująca praca wpada do szuflady i nigdy więcej nie widzi światła dziennego. Tutaj przez współpracę między innymi z Z A S A P-em czy z koalicją, z koalicją Bio pozwala nam to dotrzeć do potencjalnych konsumentów tych prac, czyli firmy, które się tym mogą bardzo mocno zainteresować i dzięki tej współpracy właśnie dodatkowe nagrody były ufundowane przez, między innymi przez członków Stowarzyszenia A S A P, co nas bardzo cieszy, bo zakres się również nagród się rozszerza, a zawsze jak nagrody to i popularność większa.
Tego typu konkursy są bardzo potrzebne, ponieważ łączą świat nauki i praktyki biznesowej. Wymiana wiedzy pomiędzy różnymi uczestnikami rynku jest jednym z najważniejszych celów naszego stowarzyszenia. Ponadto konkurs ten przybliża spojrzenie młodych ludzi, dopiero zaczynających swoją karierę zawodową, na nowe wyzwania, przed jakimi stoi polska wieś, polskie rolnictwo i cały sektor rynku rolno-spożywczego. Jednym z najważniejszych wyzwań, z jakimi przyjdzie się zmierzyć, jest właśnie taka kwestia zrównoważonej produkcji rolnej i w tym wykorzystanie innowacyjnych metod i narzędzi, jakie mogą wspierać ten nowy model rolnictwa. Niezwykle ważne jest to również z uwagi na cele Europejskiego Zielonego Ładu.
Bycie członkiem Stowarzyszenia Rolnictwa Zrównoważonego A S A P pomaga nam na trafianie, coraz bardziej celo-, celowany przekaz do również naszych klientów, że jest to dla nas ważne i próba pokazania między innymi też to przez Bank B N P Paribas, że wspieramy taki konkurs, trafia do, do naszych klientów rolników. Wskazujemy im na pewne aspekty, na których też warto się zainteresować.
Nasi członkowie wsparli konkurs, fundując dodatkowe nagrody specjalne dla zwycięzców. Mają one unikatowy charakter, ponieważ dzięki tym wyróżnieniom studenci będą mogli poznać od środka funkcjonowanie najlepszych w Polsce firm z branży rolno-spożywczej. Dodatkowo partnerzy medialni stowarzyszenia publikują zwycięskie prace i dzięki temu laureaci mogą dotrzeć do szerokiego grona odbiorców z rynku rolno-spożywczego, a także wszystkich pozostałych uczestników łańcucha odpowiedzialności za żywność.
Z naszego punktu widzenia Banku B N P Paribas, który jest liderem finansowania rolnictwa, łączenie, próba rozmów, dyskusji pomiędzy młodymi osobami a doj-, doj-, dojrzałymi producentami rolnymi jest absolutnie fundamentalna.